Au!
Uciekamy! I...
Jebu. Wrzucę to na YouTube.
Ty to nagrywasz?
Zacząłem.
Co, będzie walka traktorów?
No, reklama serwera będzie. O kurde! Nie mogę stanąć na czterech kółkach.
Ale weź bez tego dźwięku.
Spróbuję.
To będzie chamskie, jak będzie. No chodź tu, dziad. <laughs> O, urosło już trochę.
Poleciałeś?
No. Gdzie jesteś? O, tutaj. Urosło już trochę.
Właśnie widzę.
Jest jakiś tytuł. Zapasy na jęczmieniu.
Okej, będzie dobre.
<laughs> Traktorów na jęczmieniu.
Hicior będzie. Au!
2012.
No. <laughs>
Ja pierniczę. Gdzie ty jesteś? O, tutaj. No chodź. O, ale poleciałeś.
O, fajnie wygląda ten świat od dołu.
Kurczę. O, już sporo urosło.
No sporo, sporo, za chwilę będzie można było kosić.
<laughs> Jak poleciał. No. Patrzę jak tam u ciebie. Tylko taki paseczek malutki.
No, to jeszcze sobie poczekam aż wszystko. Gdzie jesteś?
Nie, nie.
Gdzie jesteś? O, dobra, widzę, widzę.
No. O, ja.
Wiesz co dobre będzie na przykład, jak będzie na przykład kiedyś zrobimy zapasy kombajnów? Gdzie jesteś? O, dobra.
<laughs> Ale... <laughs> Pomóc?
<laughs> Czekaj, ale nie, to jest dobre.
Ale beka.
Fajnie świat wygląda od dołu, tak jakoś tak. Zobaczysz zresztą na filmiku.
Jadę tam sobie na koniec zobaczyć, jak tam wygląda.
Okej.
I został ten mały pasek. Widzisz? Jest.
No widzę, widzę.
Albo to jeszcze nie urosło po prostu. Bo
No, możliwe. No bo to później sialiśmy, nie?
jadę taką sobie drogą.
Ho, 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 zarąbiście. Co, poczekamy, aż wszystko urośnie. No tak, ja to siałem, ale później, nie?
No. Chodź tu, dziadu. Oj, prawie. Przegrałeś.
Oj, nie, nie, nie. Co?
Za ring wyjechałeś.
Cicho.
Przegrałeś.
Cicho.
Ale lecę. Ja. Widziałeś?
No.
No.
Ująłem to pięknie.
Nie chcę być.
Uhu! Ale fajnie się jeździ na dwóch kółkach.
Jak ty to robisz? <laughs> Ja cię gonię. O, dogoniłem cię. Masz, dziad. O, i znowu. <laughs>
No fajnie wygląda świat od dołu.
Znowu utknęliśmy. Weź wysiądź.
Obydwoje?
No. Idę po kombajn.
Bez komentarza.
Marta też to ogląda, bo słyszę jakieś śmiechy.
Tak.
Jeszcze weź to ujmij, jak kombajn pomaga.
Spoko.
<laughs> Nie mogę. Znowu utknęliśmy. Ale zasuwa ten kombajn?
Czekaj chwilę, ja jedną rzecz tylko muszę zrobić jeszcze.
Nie musisz nic robić, ja już. Co ty robisz?
Screenshoty. Czekaj, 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 czekaj. Tu, tu, tu.
No i jeszcze kombajn utknął.
Kombajn nie utknął, ale bez jaj. O nie, nie, jest, jest.
Oj, mój też traktor ładnie się postawił. Czekaj, muszę tylko do dobrego wsiąść. Jestem w moim? Moim. Rozwalę twój traktor.
Nie, próbuj go walnąć. No ty! No chodź tu! Do mnie. Pierdzielę, co za debil. Jeszcze raz dotkniesz, to wyrzucę cię z tego serwera. Teraz może spróbuj walnąć jeszcze kombajn.
No, od razu. Żniwiarkę ci posunę.
No no. <laughs> Ucieka dziad. No chodź tutaj. Ja próbuję. O kurde. A. <laughs>
No spoko. Czekaj, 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 muszę się... Dobra. Pa!
Nie wiem, kto bardziej ucierpi na tym.
Trudno powiedzieć, a ci teraz biorę tylca.
Chodź na czołówę taki mod.
Dobra.
Chodź tutaj, dziadu. No co uciekasz? Oj, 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 oj. Okej, wystarczy tego kombajna na dzisiaj.
Ale ogier z ciebie.
Co?
Ogier z ciebie dziki. Siadaj do swojego traktora.
Spróbuj go dotknąć. No, ty, ja muszę ruszyć. <laughs> Jak ruszyłeś? To myślisz, że może ruszać?
Uhu, uhu.
<laughs> Jak leciałeś?
Fajnie się leciało?
Ty leciałeś.
No tak, ale to fajnie wyglądało.
No. O kurde.
Wiesz coś, znów chyba ten nasz głos, co jakbyś miał, kurde, nie wiem, 20 parę lat, a jakbym był jakimś dzieciakiem małym.
No wiadomo. Siema.
Kurde, zrebane to jest jakieś.
Siema dzieciaku.
Ci się przymknij.
Dzieciak. Tomek ma...
Dziadek! Dziaduch jeden staruch.
Mr. Myszor ma aż 4 lata.
Dziaduch piguła, kurde.
No.
No ja pierdziule, no. Zajebie. O, dobra, jest git.
Piguła ma 22 lata i szuka panienki.
O kurczę. Ale fajnie wygląda świat do góry nogami.
Fajnie, fajnie, nie?
Jak niczego nie ma, tylko to zboże, nie?
No. O kurde. Aaaa.
Weź zahamuj, poza ring wyjedziesz. Przegrałeś znowu. <laughs> Przegrał.
Pierdolnij mnie.
Bo wyjeżdżam za ring. Okej, ja wracam na ring. Bo tam Mr. Myszor, który ma 4 lata, to musiał wyjechać za ring. Oj, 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 oj.
O, ale się leci. A! No rusz się! Ha.
Wysiadłeś z traktora, nie?
Co no, <laughs> przez przypadek. Często niestety mi się to zdarza. Teraz zobaczymy jak tam urosło.
Idę za... Ten pasek chcę zobaczyć.
No.
Nie urósł.
No nic tam, nie? Żal.
Dalej jest. Okej, tam kit z tym trochę straciłem. A dużo nie straciłem.
Ale zarąbiliście wielkie jest to pole.
Co tam? <laughs>
Ja pierdziule, znów!
Jak tam świat?
Cudownie. Tak wszystko do góry nogami jest.
Fajnie. <laughs> Jak się? Widziałeś to jak gdzie?
No tak nie za bardzo.
Nie ma. O jest!
A, tralalalo.
Co tam?
<laughs>
No weź mnie teraz wyprostuj.
Fajnie wygląda świat od dołu. Weź tak się dookoła obejrzyj.
Nie, ja tak patrzę sobie teraz do góry.
Weź wsiądź do swojego kombajna.
Teraz ty swoim jedziesz.
Za wolno mam. O, czekaj, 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 coś się dzieje. Pchnij! Pchnij! Pchnij, pchnij!
Sam sobie pchnij.
Ale zasuwam.
<laughs> Ile?
Czekaj, już ci mówię. Całe 0 na godzinę, ale kółka się kręcą. Nawet przednie się kręcą.
Okej. Idź po niego. Ja sobie popatrzę jeszcze na świat do góry. O! Ja.
Czekaj.
Tak wygląda świat, jak popatrzeć na to zboże tak do góry nogami.
Fajnie, nie? O.
No kurczę, niech urośnie.
Uhu!
<clears throat>
No chodź tu, dziadu. To jesteś lepszy na zakrętach, nie dogonisz. Dlatego jadę prosto. To nie masz ze mną szans. Ło, ho, ho. <laughs> Może pomóc?
No, może się udało. Oj, tylko światełko się świeci. O, widzę cię.
<laughs> Jak?
Ciekawe, ile już trwa ten filmik.
Co?
Ciekawe, ile już trwa ten filmik. Ja pierdziule!
Tak fajnie jak cię, tak fajnie trafi czasami.
No.
Te przednie koło jedno na drugie. To wtedy tak fajnie lecisz. Bo ja nigdy nie lecę. Prawie. Uhuhu. <laughs> A nie trafił. Ten filmik nawet...
Czopu, chodź tu.
Ojej. Gdzie ja jestem? O. Gdzie ty jesteś?
Tu.
No chodź tutaj. Dziadzie. No jaki dziad. Jaki dziad. On się uciekł.
Fajnie to wygląda.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Dalej się kręci. O, urosło. O, jaki cud.
Wygląda to co najmniej zarąbiście. Uhu, brawo. Dla mnie.
Jadę tam dalej, gdzie jest żółte. O, to możemy się bić. <laughs> Kurczę, znowu urosło.
Uuu, ale fajnie się lata. Ja nie jestem pewien, czy ja wtedy włączyłem ten siewnik.
Zaraz znowu to...
Czego miałem wyłączonego.
Więc... O, urosło. Uciekamy przed tym zielonym. No kurczę, cały czas rośnie. Gdzie jest takie dziadostwo? O, zobacz, rośnie. Koniec. Dziadu, chodź tu. O, rośnie.
Nie wiem, czy słyszysz ten szum, bo u mnie jest zarąbisty.
Nie.
Auć. Dobra, czekaj, coś się chyba... O, już jest git.
Przed...
Dobra, nie wiem, kończymy to, czy jeszcze nie, czy już nie? Znaczy się filmik.
No filmik już kończ.
Dobra, to ja kończę. Nie, czekaj, czym...
Nie goni. Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Filmuję.
Co?
Filmuję ten cud natury.
Aha. Jak cud natury? Przecież to nawet nie wygląda. Dziadu. I już. <laughs> O kurczę, ale fajnie się leciało.
I pniemy się w górę, i w górę, i w górę.
A, złapał mnie. Teraz ja go gonię. Z powrotem. Ojej. Gdzie? Gdzie? Chodź. O, to mi już nie uciekniesz. No gdzie? To się nie liczę. I ja czołówę podniósł. O, myślałem, miałeś świat do góry nogami.
<laughs>
<laughs> Widziałeś to?
No.
I postawienie na dwóch. Co ty robisz teraz?
Pierdnij mnie.
Przecież już nie, jeszcze jest żółty.